Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat laserów budowlanych. Temat ten będę omawiać na podstawie laserów, które posiadam, a mianowicie pierwszy z nich to będzie laser krzyżowy, zwykła taka kosteczka. Kolejno przejdę do omawiania już laserów płaszczyznowych i w tym wypadku pierwszy z nich to jest laser z AliExpress za około trzysta złotych, a drugi laser płaszczyznowy to jest z firmy Nivel, który kosztuje około trzy tysiące złotych w zależności w jakiej konfiguracji go zakupimy. W materiale tym omówię pokrótce zasady działania poszczególnych laserów oraz co najważniejsze wskażę plusy i minusy właśnie tych dwóch laserów, bo wiem, że wiele osób ciekawi temat, czy jest w ogóle sens zamawiać chińskie lasery z AliExpress, więc jeżeli jesteście ciekawi tego tematu, to zapraszam do oglądania. Ten oto laser krzyżowy jest pierwszym laserem, którym zakupiłem w swojej historii. System poziomowania oparty jest na wahadle, co oznacza tyle, że po prostu go stawiamy, włączamy i rzuca nam ładną wiązkę krzyż krzyżową, to znaczy jedną linię w pionie, a drugą w poziomie. Istnieje również możliwość zablokowania wiązki, dzięki czemu możemy ją ustawić pod dowolnym kątem. Zdecydowanym minusem takich laserów płaszczyznowych jest fakt, że mają bardzo mały promień wyświetlania wiązki, co znaczy tyle, że jeżeli byśmy potrzebowali na przykład zamocować sobie profil obrysowy przy suficie, to przynajmniej raz będziemy musieli go przekładać. No i teraz chyba to, na co wszyscy najbardziej czekają, a mianowicie porównanie laseru chińskiego do jego znacznie droższego odpowiednika. Obydwa te lasery są laserami płaszczyznowymi i w porównaniu właśnie do kostki krzyżowej działa to na tej zasadzie, że po prostu go włączamy i mamy już cały obrys trzysta sześćdziesiąt stopni. Podstawową różnicą między tymi dwoma modelami jest fakt taki, że tutaj mamy system poziomowania oparty na wahadle, tutaj natomiast wbudowany jest elektroniczny kompensator, co z całą pewnością przekłada się na dokładność, a mianowicie w tym laserze dopuszczalny odchył to jest trzy milimetry na długości dziesięć metrów, tutaj natomiast na tej samej długości dopuszczalny odchył to jeden milimetr. Oczywiście wyświetlana wiązka w tym droższym laserze będzie widoczna w znacznie większej odległości oraz przy mniejszej odległości jest ona bardziej czytelna niż w tym laserze. Jeżeli chodzi o czas poziomowania wiązki, to teraz włączę jednocześnie jeden i drugi laser. Jak widzicie, w tym laserze już mam wiązkę wypoziomowaną, tutaj jeszcze to zajmie kilka sekund. Ten oto laser również ma wbudowaną funkcję niwelacji drgań, co oznacza tyle, że na przykład jeżeli on stoi na jakiejś drewnianej podłodze, będziemy skakać, nie będzie on praktycznie się poruszał w porównaniu właśnie do tego lasera. Teraz cenna uwaga dla ludzi posiadających właśnie lasery z elektronicznym kompensatorem. Ważne jest to, że w momencie, gdy go przekładamy, za każdym razem go wyłączać, ponieważ mechanizm poziomowania jest bardzo czuły i bardzo łatwo jest go rozkalibrować. Mnie niestety takie coś spotkało i musiałem za kalibrację zapłacić pięćset złotych, czyli za tą cenę bym miał jeden i dwie trzecie takiego lasera.
Przechodząc do meritum, czy jest sens kupywać tańsze lasery, to jest tylko kwestia indywidualna, bo to zależy tak naprawdę od specyfikacji Waszej pracy i do czego będziecie ich używać. Obydwa te lasery mam, używam, sobie chwalę i cenię. Prawda jest taka, że za cenę tego lasera można kupić dziesięć takich. Przypominam tylko, że jest to moja osobista opinia i wcale nie musicie się z nią zgadzać. Dajcie znać w komentarzu, na jakich laserach Wy działacie oraz jakie jest Wasze zdanie. Cześć!